Jeden. Kamera akcja.
Witajcie kochani, to znowu my, czyli ja i...
Ty!
Czyli my.
Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wyjątkowo nie będziemy pić alkoholu, tylko pokażemy Wam, jak pić dobry alkohol i zapijać niekonwencjonalnymi popitami. Oglądajcie odcinek, na pewno będzie ostro, siostro.
Tak.
Bartosz, prosiłbym Cię, żebyś przedstawił alkohol, który będziemy zapijali.
Nie będziemy przedstawiać, bo to nie jest sponsorowane, ale jest prawdziwy, jest ciepły. Jak...
I nie jest to woda, żeby nie było.
Nie jest to woda, nie jest to woda, bo jesteśmy poważnym kanałem.
Słuchajcie, w tym odcinku zamiast ordynansa, którego tak mocno zhejtowaliście, bo i nie, nie wiem, zaprzyjaźnionego kółka podwiejskiego mamy teraz, gospodyń podwiejskich dokładnie, mamy teraz wodziankę i zaprosimy wodziankę.
Gospodyń podwiejskich.
Wodzianka nam zrobi, będzie nam robiła takie psikusy i dawała nam różne rzeczy do popijania wódki, a my podzielimy się z Wami, jak to smakuje i jak to dokładnie.
I czy warto tym popić lepiej niż na przykład kolą na weselu, czy, czy innym sokiem?
Dokładnie. Zapraszamy wodziankę. O kurde, jest, jest wodzianka.
Wodzianka tu.
Trochę się pręży tutaj do naszych followersów.
Proszę, proszę. Ma, co mamy wodzianko, proszę tutaj zaprezentować? To jest
Sok z kiszonych cytryn.
sok z kiszonych cytryn, bardzo słuszny.
Bardzo poprosimy.
Tylko tak nie za dużo, koleżanko, żebyśmy...
Żebyśmy się nie zwymiotowali. No to dziękujemy uprzejmie.
No dobra, <laughs> dziękuję.
No to co? O, myślałem, że to nie jest nalane.
Piłeś kiedyś sok z kiszonych cytryn?
Słuchajcie, nie piłem. Nie powiemy Wam, jak to pachnie. No ale to co?
Stół jeba, stół jebany, dobrze.
Raz się stukniemy, jak to mówią, nie?
Mhm.
Ja, ja może wypowiem się na temat wódeczki na pierwszym rzucie, czyli popita do wódki jest bardzo fajna, ponieważ gasi, gasi całe, cały ten niedobry posmak wódki.
Paskowa.
A Ty się wypowiedz może na temat tej popitki. Waliłbyś częściej, czy
Może na chwilę, wodzianko, ten... <laughs> Ma parcie na szkło.
dziewczyna?
Jebaniutka, jebaniutka. Sycylijskie cytryny, naturalna fermentacja, delikatnie musująca. Nie wiesz jaka cena.
Nie wiem. Koło pięciu złotych na pewno, bo to drożyzna była.
O, dobrze. Ale nie, ale fajnie, bo nie czuć smaku wódki, prawdziwej wódki zaznaczę.
Tanich rzeczy nie pijemy. To ja sobie tutaj, ja sobie tutaj poleję.
Ale weź to dopij, bo tu przecież trzeba zrobić tak kult... A to dopiłeś już kulturalnie.
Na drugą nóżkę.
Pani Wodzianko, proszę się przygotować. Numer dwa, tylko sekundkę jeszcze. Bo to trzeba zrobić porządne, jak w T V N.
dwadzieścia cztery. A ja sobie sam tu ogarnę. Żebyśmy nie musieli mieszać i żeby te smaki były jak najbardziej wyraźne, to sobie profesjonalnie właśnie myjemy te szklaneczki. Więc ja już myślę, że poproszę wodziankę i zapojka numer dwa wjeżdża.
Co mamy tutaj?
O, ładnie do kamery. Ładnie do kamery.
Sok pomidorowy, klasyka. To jest klasyka.
Sok pomidorowy sto procent, to jest taka klasyka.
Każdy poważny alkoholik pewnie tym popijał.
Kiedyś to pił. Podpowiemy Wam, że bardzo prosto drinka by było można było zrobić, tak zwaną Blood Mary, czyli wlewamy tylko wódeczkę i pijemy, ale nie o to tutaj w tym odcinku chodzi.
Ciepło jest, nie?
Ciepło jest bardzo. No to ślub ten głupi dziób.
Ciabach.
I tu Was nie zaskoczę. Jak dla mnie popitka, petarda. Znowu nie czujemy alkoholu, bynajmniej ja, nie wypowiadam się za Bartka, ale na dłuższą metę.
Jak dla mnie lepsze było to. Takie mniej się czuło alkoholu.
Ale na dłuższą metę chyba tutaj nie wysiedziałby, nie?
To będzie przy, przy tym?
No.
No nie, no przecież to się uleje później.
To już ustawiasz tutaj jakby ten.
To, to, czekaj, to jest miejsce pierwsze w takim razie, to będzie miejsce drugie.
Tak, to jest miejsce drugie, jakbyście chcieli. To tak może zrób sobie, będzie bliżej. No to co? Przecisk sobie szkło. Kurde, nie wiem, czy dotrwamy do tych wszystkich zapitek, bo widzę, tempo jest... Prosiliście, żeby filmik był jak najkrótszy. Tempo jest tutaj ambitne.
Czego tu mamy kilku, mamy jeszcze na planie parę osób.
Tak.
Panie tutaj, kim on jest oświetleniowcem? Jaka jest tam temperatura ty na tym?
Oświetleniowiec mamy.
Nie, tu z boczku, tu, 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 tu.
Tu, tu.
Dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem.
Chuja tam przekłamuję.
Przekłamuję, bo to rtęciowy tańszy, pewnie Bartek kupił.
<laughs>
No to co, zapraszamy Wodziankę i niech zrobi nam trzeciego psikusa. Pokażę do kamery ładnie. Cóż to jest? Cóż to jest?
Sok z kiszonych buraków, no a cóż mogło być innego?
O kurcze, kiszone buraki, ale musi być rewelacyjne.
Polałeś już?
Fajna kolejność w ogóle. O, już jak się leje, to jest petarda.
No jest tu bardzo dobrze.
No.
A rączki ci chodzą, co było pite wczoraj? Dobra.
Mm. No, zapach ziemisty, nic nowego nie powiem. Czuć kwas jak od kapusty. No to co?
To już samo w sobie nie jest dobre. A jeszcze żeby popijać wódę?
No to
Pyszne.
powiem wam, powiem wam tak,
Prawie się dziecku ulało. I to na to ludzie czekają, a nie tam.
że jest to sok tak naprawdę chyba z kapusty. Zapach ma buraka, ale po prostu trzepie po zaworach. Ale znowu, słuchajcie, to jest trzecia popita, po której ja nie czuję wódki.
Pyszne pierdolone, no.
Pyszne. Tak jak nie, on pachnie tylko burakiem, a to jest tak, jakby był sok z kapusty po prostu. Ja, ale jeszcze wchodzi.
Sok z kapusty, ale taki z, lekko z, z nutką buraczków.
Powiem Ci, że rezerwuję pierwszy toaletę, bo już czuję, że mam rewolucję powoli, nie?
Ale, <laughs> ale to i tak, jeżeli chodzi, żeby nie było czuć wódki, to, to by drugie miejsce jest.
Drugie miejsce. No te kiszaki jednak tutaj, powiem Ci, że mogą zrewolucjonizować polski rynek zapitek.
No ale ile byś na to pociągnął?
No nie wiadomo. No to co? Ja sobie wytarłem.
Lecimy, lecimy. Nasi followersi czekają na coś mocniejszego może będzie. Zobaczymy.
Zaskoczy nas pani czymś lepszym.
Zapraszamy panią Wodziankę.
Będziemy żygać jeszcze.
Przypominam, że te podkoło gospodyń podwiejskich, bo to i podkoło, i podwiejskich, to są, to są, to jest taka miejscowość Słupkowy koło Tczewa, to tam szukajcie tej pani.
Teraz mamy kefirek. A kefirku szarpnie to przecież to. O, da, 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 da.
Aczkolwiek mam takie słuchy, że też na jagody chodzi. Więc tutaj może być taka sytuacja.
Tak. Teraz jest kefirek.
Słuchajcie, no to... Oj Boże, nawet nie zauważyłem, co tam pani zaserwowała.
Kefirek.
Po kwaśnym?
Ciepło jest znowu, no.
No, no to co, Bartek, kto nie ryzykuje, ten w kiblu nie siedzi, nie?
No, to kanał uczy i bawi.
<laughs> Takie przysłowie. Tak, kanał uczy i bawi.
<laughs>
Mm. No powiem wam, czuć wódkę, czuć,
Może ja przepłukam, przepłukam, a ty się wypowiedz, ja przepłukam, bo to jednak będzie fatalnie.
czuć wódkę, czuć mleko, czuć mleko, czuć wódkę.
Ale i tak przed pomidorem. Smaczne jest, no.
I co ja bym jeszcze wam powiedział? Kefir jest dobry, ale wiadomo, że tylko i wyłącznie na kaca. Wódki nie polecam, bo nawet nieprzyjemnie na żołądku się robi, a zdradzę wam tylko taką wąską tajemnicę, że w moim żołądku spotkał się kwas buraczany właśnie chyba z kefirem i jest mi lekko tak przyjemnie, nie?
Będziemy musieli przyspieszać, bo Marcin lubi sobie odwiedzić toaletę po kwaśnym.
Tak. Ja myślę, że będzie y, rzadko, ale często. Taka gra słówek. Nie wiem, czy skumacie, nie?
Dokładnie. Później zmieszamy sobie to wszystko, co?
Ta, o, poncz zrobimy, poncz.
Kurwa, ale będzie. Pącz zrobimy kiedyś z amarynami. Gdzie film do amareny macie tutaj w tym górnym rogu.
Naprawdę. O, tak Bartek domył szklanki.
Dobre tam.
A, to może pomadka jest tej, naszej wodzianki.
Czyjaś matka na pewno.
No.
Wodzianko zapraszamy. Teraz będzie sok marchwiowy, bo to wiadomo, po kefirku marchewkowym.
O, zdrowotność. Zdrowotność to też pewnie z słupkowych jest, po znajomości wyciskała sama stopami. No to co? Ślub, ten głupi dziób.
Tu mamy, co mamy? Sok marchew bezpośrednio tłoczony.
Ty opowiadaj. Ty opowiadaj.
Ty kurwa, wydajesz trochę pieniążków dzisiaj, co?
Damy, damy.
No, się nie rozliczymy. A nie, gdzie najpierw ryja już maczam w marchewce.
Zdecydowanie według mnie się nie nadaje, to jest moja opinia, Bartek powie swoją. Kubuś to tylko dla dzieci.
Gorzej niż pomidor. A to nie jest kubuś, to jest sok marchewkowy.
Gorzej niż na film. No ale to jest tak jak marchewkowy, tak jak Kubuś, to po prostu dzieciom się powinno to dawać, a nie starym chłopom do popijania, to jest niedobre.
Gorzej niż to. Do tego jeszcze jakby chili dorzucił, to już w ogóle by było petardzioszka, nie?
To by było, no. No, czyli kiszonki mamy na tym. No dobrze, no to trzeba znowu sobie opłukać delikatnie z marchwi.
Wodzianko, <laughs> ile my to jeszcze tego mamy, bo już... O, a teraz będzie, proszę was uprzejmie, creme de la creme.
O, creme de la creme. A pierdziele, pół butelki już zrobiliśmy.
<laughs> W ogóle pomysł to się wziął z tego, że mam takiego sympatycznego kolegę Michała spod Oławy. Serdecznie pozdrawiam, który wymyślił pomysł na ten odcinek. Pozdrawiam też małżonkę Annę. I proszę Was uprzejmie, sobie wyobraźcie, że pod Oławą ten delikwent popijał kiedyś wódkę. To jest autentyk, jak to mówią, yy, fakt autentyczny, fakt autentyczny.
Fakt autentyczny.
Popijał wódkę wodą z jeziora, ale z keczupem. Takich mam, kurwa, kolegów.
Świetnie. No my tego nie będziemy próbowali, bo...
Ale pozdrawiam serdecznie.
Tak. No to co?
Wpadnij kiedyś.
Pani Wodzianko, Uli Uli Janko, klęknij na kolanko.
O. I tutaj mamy creme de la creme.
O.
To już ostatni, nie?
Szogun. O kurczę, Szogun. Bartek coś pewnie bliżej na ten temat wam powie, bo ja nie wypowiadam się na temat win, nie jestem specjalistą.
Daj mu trochę więcej.
Nie jestem specjalistą ani kiperem, czy kimś takim, nie wiem.
O Jezu, pardon.
O, pozdrawiam naszego ordynansa, bo on by wiedział, co to jest kiper, bo on wszystko wie.
To jakie ma palce w spodniach?
Ty, ale o ci, ty, ciepło jest, bo się pod pachą spociła.
Szogun. Gdzie widać? Widać, nie? Wino Szogun o smaku gorzkim trzynaście woltów. Jest napisane ścina błyskawicznie. Także zobaczymy.
O, jakie hasło jak promujące, zajebiste, fajne.
<laughs> O, już było blisko.
O, o, Pawik się uderzył.
Było blisko. Było blisko.
Ale by byśmy miał oglądalność, byśmy mieli, co?
Ale byśmy mieli oglądać. Weź się zżygę tak na chwilę chociaż.
Nie, nie, wolę nie.
Albo śliwką zagryź.
No to co? Ślub, ślub.
Ślub. trzynaście woltów.
Tego się nie popija. Powiem wam, że równie dobrze mógłbym sobie wlać wódkę tu i po prostu ta wódka potęguje od razu, jak mi łzy poleciały. Zobacz, to autentyk, jakbyśmy mogli tutaj wam pokazać, normalnie mi leci tu łza już.
Jakbyśmy mieli kamerzystę, to byśmy zrobili zbliżenie.
Tak, a że nie stać nas na kamerzystę, bo całe pieniążki dwa czterdzieści wydaliśmy na wodziankę.
Ale mi to smakuje.
Więc tak, smakuje ci?
Ja jestem trochę patologiem, ale
No i tradycyjnie, słuchajcie, tutaj macie, tu jest link do kliknięcia.
nie jest to amarena, co prawda.
Jak będziecie chcieli, żeby wodzianka była po prawej jest na tak, po lewej jest na nie.
Do czego? A, bo to jest taka sonda, sonda jest.
Zliczymy, sonda jest, zliczymy.
A, ale nie zauważyłem, bo tu dopiero.
Tak, no tutaj my nie mamy, bo dopiero tam wkleimy, jak będziemy montowali ten filmik, nie? Więc słuchajcie, no
A, ja które miejsce, bo już patrzę, jest najebany już awantura, widzisz?
to ostatnie, to ostatnie.
Jak ostatnie?
Ostatnie, dla mnie to jest po prostu, no to se przestaw, ale dla mnie nie, ja nie polecam wam zupełnie.
Na pewno lepsze niż marchewka. Nie, marchewka to jest...
Łzy po tym lecą normalnie, nie?
No bo za dużo <laughs> żeś chlapnął. Kurwa.
Tak nalałeś, znaczy pani wodzianka nalała.
O, wojanka, ale to pierwszy raz jest, to trzeba zobaczyć. I zresztą jest za darmo, to jest też doceń chyba, nie?
Słuchajcie, to tak, tak, na koniec powiemy tylko tak.
Za darmo, nie?
Pierwsze miejsce kiszona cytryna, drugie miejsce kiszony burak, trzecie miejsce, ale to jest tak ryzykownie, kefirek, bo to zauważcie, dzielimy trzy kwasy i trzy zasady.
Możesz powiedzieć na głos. Tak, tak. No. <laughs>
To tak z chemii trochę, nie? No i tutaj mamy zasadowy sok z pomidora, sok z czegokolwiek, to jest gorzkie i z naturalnych marchewek.
To w ogóle ma jakiś skład?
Jakiś skład pewnie ma, ale nie czytaj. Słuchajcie, czy my mieliśmy w tym sezonie kogoś pozdrowić?
No nie, no Michała tego, co wymyślił ten zajebisty odcinek, to już był pozdrowiony wraz z małżonką.
A, tak, tak. I liczymy na, żebyś zas...
No pozdrowimy tą wodziankę, bo nie wiadomo, czy się przyjmie, czy się nie przyjmie.
Tak.
W sumie za darmo jest to zawsze jest, <laughs> zawsze jest lepiej niż...
O, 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 łodzianka widzę, leci na ciebie. <laughs> O, kurczę.
Ma parcie, ma parcie, już mówię, no dobrze, dobrze.
Słuchajcie, no na sam koniec, tak jak mówimy, no dziękujemy Łodziance, dziękujemy e, naszym widzom, e, zachęcamy do oglądania, łapeczki w górę.
Subskrybowania w Warszawie też, tam macie słabszy internet, ale kuźwa można kliknąć, nie?
Tak, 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 tak.
Przy okazji.
Znajomego Tomka pozdrawiamy z Warszawy, mam nadzieję, że nas rozpromuje, jak nie, to znaczy, że to jest po prostu cienias, nie?
No chuj nie kolega, jak to mówię, po prostu trzeba mówić, trzeba mówić po prostu, chuj nie kolega, po prostu, no tak.
Cienias, po prostu tak, chuj nie kolega, dokładnie, dokładnie. Więc słuchajcie, jak jeśli Tomek nas oglądasz, pamiętaj, Warszawka musi być nasza, nie?
Dokładnie.
No, no i co jeszcze, co? Pozdrowimy całą ekipę jeszcze, nie? Naszą filmową, oświetleniowca, ordynansa.
Oświetleniowca pozdrowimy, bo który sprawdzał temperaturę, chociaż kłamał.
E, tak, ale jak widzicie, nasz kanał już się robi tak powszechny, tak na koniec jeszcze tylko dorzucę popularny i powszechny, jak T V P jeden, każdy, kurwa, jeden chce u nas występować.
Popularny się robi.
Naprawdę.
Chociaż chuj z tego jest, ale chcą występować tak naprawdę, nie?
No. I słuchajcie, i y, otwieramy od tego sezonu skarbonkę, którą też będzie można sobie kliknąć tu.
Będzie w opisie.
Tak, będzie w opisie skarbonka i tam będziecie mogli nam nawrzucać, nie?
<laughs> O no, pieniędzy.
No. Aha, właśnie, bo nie dopowiedziałem, dokładnie.
Pieniędzy nawrzucać, bo
No to co, żegnamy się, Bartosz, bo czeka nas jeszcze dzisiaj libacja alkoholowa.
żegnam sobie. Jak zawsze.
Więc pozdrawiamy.
Także zapraszam, zapraszam, bo chciałem powiedzieć, żegnam serdecznie, pozdrawiam, Bartosz Przemysław i
Afterek taki, nie? I Marcin Marcinkowski. Yy.